Witam Państwa w dzisiejszym telewizyjnym show. Tutaj zwykli ludzie z pomysłem na biznes żebrają o kasę obrzydliwych bogaczy, którzy to bogacze swoje fortuny zbili niejednokrotnie na krzywdzie i nieszczęściu innych. A teraz uśmiechają się do nas cynicznie, a z ich ust emitują się elokwentne słowa. Oto oni, pan Baksik B,
Szczęść Boże.
pan Drzewiecki M
Ja to samo, co kolega.
oraz moja nieskromna i oczywiście niewinna Rywinowa osoba. Żeby nie przedłużać, zaproszę pierwszego kandydata. Zapraszam pierwszego kandydata.
Skąd pan do nas przyjechał?
Z Radomia.
Gdzie to jest?
To jest między Tokio a Chicago.
A gdzie jest Chicago?
Yy, Chicago jest między Tokio a Radomiem.
Dobrze.
Okay.
Jaki jest pana zawód?
Ja z zawodu jestem biznesmenem i obecnie nie pracuję w zawodzie.
E, e, a gdzie pan pracował?
<laughs> Gdzie ja nie pracowałem, proszę pana?
Gdzie?
Nigdzie.
Dobrze. Proszę, proszę, proszę coś więcej opowiedzieć.
Mój pomysł jest rewolucyjny.
Na czym polega jego rewolucyjność?
Nie mam pojęcia. Ale może do rzeczy.
Mhm.
Przedstawiam szkło.
Ale proszę pana, tam jest ewidentny byk.
Tak, ale ja też nie mówię o zwykłym szkle. Przedstawiam nietłukące się szkło, które tłucze się tylko i wyłącznie w skrajnych przypadkach.
Jakich?
Gdy, to, gdy ktoś je opuści na twardą powierzchnię, bądź, bądź rzuci w nie kamieniem.
Mhm.
Można powiedzieć, że to szkło nie zna praw fizyki. Mogę to w tym momencie udowodnić.
Proszę.
Proszę bardzo.
Tak?
Mhm.
Mhm.
Druga zasada dynamiki. Gadaj! Nie zna.
No to tak jak ja.
Nie zna.
Także czy są jakieś pytania w związku z moim wynalazkiem?
Tak, proszę pana, ja mam jedno pytanie. Czy gdyby tak czysto teoretycznie wziąć takie szkło do ręki, unieść tak wysoko, po czym nagle, aczkolwiek zdecydowanie jednak, że powoli, odłożyć z powrotem na taki oto przedmiot.
Ale tak, ale tak, żeby go nie roztrzaskać.
Tak, dokładnie.
Aha, no to nic się z nim nie stanie.
No i to mnie właśnie przekonuje.
A jak, <clears throat> proszę pana, jak ja bym chciał wziąć i rzucić bardzo potężne zaklęcie z Harry'ego Pottera prosto w ten słoik.
Proszę spróbować.
Avada Kedavra!
Sami panowie widzicie. Także ja może przejdę do dalszej części prezentacji. Przygotowałem,
Przepraszam, że panu na chwilkę przerwę. No dobrze, proszę mówić dalej.
przygotowałem tablicę, na której wykażę bezmiar swojego biznesowego talentu. Mm, otóż... Yy, oj, ojeju, ojeju. Za, yy, ten, wy, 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 skończył mi się tusz w tym. Atrament mi się skończył w palcu.
Może pan szczepie.
No. Szczepuję codziennie, ale... Ale... Kurczę, miałem pióro, ale, ale się zgubiło. A, a, a miało być wieczne. <laughs> No, ale dobra, to musicie sobie wyobrazić. Tutaj naprawdę są sensowne rzeczy.
Tak, ja.
No.
Tak. I teraz y, czekam na panów opinię.
Dobrze.
Po tej prezentacji.
Tak, tak, proszę. Przeanalizujcie te dane i...
Ja już sobie tak na szybko przeanalizowałem i powiem panu tak. Dla mnie ten pomysł wydaje się być bardzo interesujący, z tym, że on mnie w ogóle nie interesuje. Także dziękuję.
A mi się pomysł podoba, tylko nie podoba mi się pomysł.
Aha.
Wie pan, jak utrzymać idiotę w niepewności?
Nie wiem. Nie wiem. Jak? No jak? No ale... No ale to... Powie mi pan, czy pan mi nie powie, bo ja nie wiem, na czym stoję.
Nie chciałbym pana obrazić, ale wydaje mi się, że jest pan idiotą.
Ha! Panu się wydaje, a ja mam pewność. Ha, ha, ha!
A co za typ.
Bardzo fajny człowiek, tylko głupi.
Bardzo głupi. Tak, tylko głupi, no.
<laughs> Co tu się drapiesz? Co tu masz?
To?
No?
To, to jest jabłko Adama.
A, a ścięgno czyje masz?
Achillesa.
A trąbkę?
Eustachiusza.
Masz coś swojego w ogóle?
No, no mam, no, interes, znaczy <laughs> biznes, biznes mam swój.
Nie. Small business.
No, nie powiedziałbym. Tak, raz taki, raz taki, no.
<laughs> Tak, tak. Też masz coś na szyi.
Co?
Ryj.
Oho, jest kolejny kandydat.
Przed chwilą był tu bardzo podobny pan do pana. Czy to nie był pan?
A czy tamten podobny pan kulał?
Nie, nie kulał.
Nie kulał.
Nie, nie, nie.
To nie byłem ja.
Oho.
Ma pan y, krzywo fryzurę.
Oczywiście.
Y, nie za szybko pan bierze zakręty?
Nie, po prostu po drodze idąc tutaj miałem zawsze w prawo.
Dobrze.
Wiadomo.
Czyli pan z lewa jest raczej.
Zakaz skrętu w lewo po prostu.
<laughs> Proszę, proszę, proszę.
Przychodzę z pomysłem dwufazowym, że ma dwie fazy.
Co to znaczy? Konkretnie?
Pierwszą i drugą.
Ale od końca?
Drugą i pierwszą.
Rozumiem.
W pierwszej fazie będę potrzebował trzysta tysięcy złotych, zaś w drugiej fazie za miesiąc, o ile w ogóle wrócę do panów, będę potrzebował trzysta miliardów złotych na spłatę zadłużenia. Oraz, oraz na wykupienie mojego psa z rąk porywaczy koni, ponieważ jest bardzo podobny do konia.
Mhm. Aha, dobrze. A na czym polega to podobieństwo?
Że ma głowę i ogon.
Tak jak koń, rzeczywiście, no.
Dobrze, a jakieś inne cechy wspólne?
Grzywa i stopy.
A przepraszam, czy ten pies szczeka?
Tak, oczywiście, że szczeka. Tak, oczywiście.
A jak?
Jau! U.
No, chyba rozumiem.
Czy ten pies nie robi pana w konia?
Nie, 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 nie wydaje mi się.
Dobrze, proszę opowiadać dalej.
Kontynuować.
A więc tak, mam drukarkę, mama mi dała.
Pana mama ma.
Nie, mama ma nie ma, bo mi dała.
Cześć, zaraz. Pana mama jest niema, pana mama nie mówi nic, tak?
Mm, Nie, mówi. Mama ma, mówi, mama ma jest, ma. Mówi.
Nie, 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 proszę pana, to mama ma jest ma, a pana mama jest pana i tak to zostawmy.
Nie, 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 to mama ma jest, to pana, pana mama jest pana, a mama ma, nie, mama ma jest ma, a pana mama, nie,
Proszę pana, mapa Panama. Pana mama ma?
mapę Panamy, od mojej mamy. To mama ma nie ma.
A mama mama.
O, a ja ćwiczę M M A.
Na macie.
I na tacie też.
W klacie.
Tak, i ona drukuje.
Mama.
Drukarka.
Wiem, ja na drukarkę mówię mama.
Aha. Dobrze. Ona drukuje, ja z interneta sobie ściągnąłem pliki pieniędzy bardzo dobrej jakości. Drukuję je, puszczam w obieg, na tym polega biznes. Jest jedynie problem taki, że część ludzi orientuje się, iż są to fałszywki, ponieważ ja mam drukarkę czarno-białą. No i to jest problem.
Hmm. Jak duża część?
No, większość. Prawie tak? Wszyscy. Właściwie to wszyscy, tak. Wszyscy. Chociaż jest jedno miejsce, w którym ten biznes bardzo dobrze się przyjął, to jest Radom.
O.
Tak. Tam nawet do tego stopnia ten biznes y, hula, że byłem w stanie wprowadzić nowy moninał. trzysta złotych.
Nie, nie wierzę, nie
No, czy...
Nie, tak,
wierzę.
Tak, naprawdę, naprawdę, tak.
tak, tak, naprawdę ja potwierdzam. Ja dzisiaj przejeżdżałem przez Radom i rozmieniłem sobie dwa razy po sto pięćdziesiąt złotych.
O. Nie przypuszczałem.
Tak.
A, a kto jest na tym nominale?
Na czysta, na czysta jest ten um, Kwaśniewski.
Mhm. A dlaczego?
Czysta.
Aha. Tak.
No tak.
Tak więc, drodzy panowie, ja przychodzę rozmawiać o biznesie na poważnie, więc chciałbym dofinansowanie, żeby sobie kupić drukarkę kolorową, bo chciałbym drukować oryginały, żeby, żeby nikt się nie, nie mógł doczepić, żeby mógł się spokojnie rozliczać z tym, z fikusiem. Fikuś.
Na jakiej podstawie?
No dobrze.
No na podstawie umowy o pieniądze.
Aha, dobrze, ale hmm, zdaje sobie pan z tego sprawę, że to, co chce pan zrobić, jest po prostu nielegalne?
Mm, no ale państwo polskie drukuje pieniądze bez pokrycia i nikt nie poszedł siedzieć za to.
O, jeszcze nie, no.
A? No. Właśnie. Więc chyba, chyba zgodzi się pan ze mną, że istnieje szansa uniknięcia kary, prawda?
No jakaś mała istnieje rzeczywiście.
No właśnie, a zysk jest pewny.
Mm.
O, no, no tak.
Zresztą, zresztą jest to chłodna biznesowa kalkulacja. Ja wyliczyłem wraz z moją chrześnicą.
Z kim?
Z moją chrześnicą. Obu- ten, obudziłem. Siedzieliśmy nad tym całą noc. Całą noc nad tym siedzieliśmy. Tak.
Całą, ale to co, całą noc liczyliście?
Yy, nie, nie, nie. Całą noc czekaliśmy do rana, bo ona ma kalkulator na baterie słoneczne.
Aha.
To zrozumiałe.
No i co tam wyliczyliście?
Tak. No bo ja nie mam kalkulator. Ona ma kalkulator.
Oho.
No i wyliczyliśmy, już przedstawiam te wyliczenia. Otóż tak, wyliczyliśmy, że dziennie jesteśmy w stanie tygodniowo wyprodukować miesięcznie mm, około sześciuset dwudziestu trzech miliardy złotych kwartalnie. Zakładamy oczywiście, że kwartałów w roku jest dziewięć.
Ile, przepraszam?
Ile?
A, yy, przepraszam, yy, pomyliłem się. Sześć.
A, czyli tyle, ile sześciu króli.
Sześć. Sześciu króli? A tak, bo oni jeszcze wracali, czyli razy dwa. Tak.
No.
Powrotne mieli, no.
Tak, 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 oczywiście. Tak. Daje nam to w sumie dość pokaźną kwotę w wysokości czterdziestu pięciu, a <laughs> nawet, nawet mi się udało tutaj, <laughs> czterdziestu pięciu miliardy złotych. Jest to kwota na tyle duża, że będziemy w stanie za te pieniądze odłączyć od Polski Radom.
Jak, jak pan to sobie wyobraża?
No, że w tym miejscu, gdzie, gdzie teraz Radom jest na mapie, będzie taka czarna dziura.
A jak jest teraz?
No dlatego to będzie takie łatwe.
Proszę pan,
Sami, sami panowie widzicie, no liczby nie kłamią.
No te nie.
No.
proszę pana, bo pan tak galopuje. Te kwoty to są brutto czy netto?
Y, tak, tak.
Oczywiście, że tak. Tak. No.
Mógłby pan nam jakoś zobrazować tę drukarkę?
Pokazać drukarkę?
Tak, żebyśmy mieli takie pełne przekonanie.
Ma pan ją może ze sobą?
Nie, nie mam jej ze sobą, ale mogę wam ją pokazać. No dobrze, no to, no to tak. Tutaj jest takie, właściwie to nie wiem co, ale jest.
Jest.
To widać, no.
I później tutaj tak, no nie? I tu jest taki kołowrotek, ale to, to jest dość duże, bo to jest właściwie budowla na tysiąc metrów. Wyobraźcie to sobie. I tu jest w dół taka winda, nie mylić z kopalnią. To jest po prostu fabryka plastiku, tylko że podziemna. I w tej fabryce jest taki pan, który,
Nie, proszę, śmiało, jasne.
który mieszka w Żorach na osiedlu księcia Władysława. Ja teraz narysuję blok, w którym on mieszka. To jest, to jest...
Ale
Czy ten blok jest jak gdyby częścią tej konstrukcji na kilometr?
Nie, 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 to jest zupełnie inne miejsce, bo...
To jest jego miejsce pracy, rozumiem, tak?
Nie, nie, nie. To jest miejsce pracy, a to jest miejsce zamieszkania, Żory.
o co panu chodzi?
I tutaj, tu jest blok numer siedem na księcia Władysława, narożne mieszkanie.
Ale drukarka.
Ja do tego zmierzam, tylko proszę mi nie przerywać.
Aha.
Proszę, proszę uszanować.
No, mi się coś... Psuje pan program. Ten...
Chodzi o to, że tutaj w narożnym mieszkaniu świeci się taka lampka i rzuca na przeciwległą ścianę cień, który wygląda jak drukarka, o której mówię.
Chyba to widzę nawet, no.
No właśnie, no właśnie nie jestem pewien, czy to widać, no ale tak.
Z tej strony widać, naprawdę lepiej, bo światło z tamtej i...
Okay. Tu jest jeszcze winda, która się zatrzymuje na trzecim, szóstym i dziewiątym, ale, ale myślę, że to już jest mało ważne dla, dla całej historii. No to tak mniej więcej ta drukarka by wyglądała.
Mhm. Dobrze, bardzo fajna drukarka, rzeczywiście.
No. Także czekam na panów opinię.
Wie pan co? Dla mnie to to jest tak, jakby mi miał ktoś nalać, a ja bym miał tego nie wypić. Dlatego ja y, wychodzę z tego, nie wchodząc w to nawet. Dziękuję.
Mi się, proszę pana, mi się to bardzo podoba.
Oczywiście.
Chętnie bym wszedł w to, tylko już mam zawiasy. I to w każdych drzwiach.
Także nauczony doświadczeniem muszę panu bardzo serdecznie podziękować.
No dobrze.
Dziękujemy.
Nie, to, to, to ja dziękuję za wasz cenny czas. Chyba że, chyba że chcecie wejść w mój inny biznes.
O!
Jaki?
Mam jeszcze drugi. Mm, e, nie tłukąca się lampa. Ze słoika.
Przykleja się żarówką, yy, żaru, żarówkę taką taśmą do słoika.
Aha, dobrze, a jakieś zasilanie, kable, prąd, takie rzeczy?
No, ale ja nie mówiłem, że świecąca lampa. Tego nie powiedziałem.
Dziękujemy. Super.
Czyli pójdę już.
O tak.
No.
Pan już pójdzie.
Dobra.
Ach, jeszcze z tej całej gadki o pieniądzach mi pięć złotych z kieszeni wypadło. Miałem przygotowane, no.
No to się musiało gdzieś pokulać, no.
Gdzie? No, na pewno.
Gdzie się, gdzie ci się pokulało tu?
No nie wiem, do Radomia gdzieś może.
Mm, ta. Do Rado- w Radomiu jak z kieszeni wypada piątka, to nie zdąży na ziemię spaść.
A z portfela nikt nie stuwa.
O, jest kolejny pan.
O, jest ananas.
Dzień dobry, drodzy panowie. Mam pewien pomysł na biznes. Potrzebuję na jego realizację około sześciuset tysięcy złotych, właściwie to na już. Wolałbym, żebyście mi nie odmawiali. Biznes będzie polegał na tym, że chciałbym produkować ołowiane kulki, które z bardzo dużą prędkością za sprawą mikroładunku wybuchowego umieszczonego tuż za nimi w takiej metalowej rurce. Ja może pokażę, to jest ta rurka. Tutaj. Będą wylatywały w kierunku przeze mnie wskazanym. Także czekam na propozycje biznesowe.
Nie bardzo rozumiem, jak to ma działać.
To panu już podziękujemy.
A ja wszystko rozumiem, zapraszam do kąta.
To panu dziękujemy.
<laughs>
No i proszę pana, z panem to zrobię biznes.